Dzień dobry. Serdecznie witam Państwa na kolejnym spotkaniu z zakresu pigułki wiedzy, które jest organizowane przez Polskie Towarzystwo Ginekologii Onkologicznej.
Dzień dobry.
Jest to spotkanie ekspertów, czyli nas z Państwem, czyli pacjentkami, ich rodzinami, na których to spotkaniach staramy się odpowiadać na pytania, które Państwo żeście do nas przesłali. Dzisiaj już rozmawiałam z Państwem w poniedziałek, także trochę opowiadałam o badaniach molekularnych, które są wykonywane w, przy rozpoznaniu raka jajnika, a także innych badaniach, które powinny być wykonane i są wykonywane w dobrych ośrodkach leczących raka jajnika pacjentek z tym rozpoznaniem. Część pytań Państwo zadaliście też na czacie, także no, staramy się na nie wszystkie odpowiadać. Dzisiaj to nasze kolejne spotkanie. Postaramy się prowadzić ciąg dalszy. Mamy wybrane pytania od pań, od pacjentek bądź też ich rodzin. Te pytania będzie zadawała tak, jak w poniedziałek to robiła pani Justynka Karwowska, która jest koordynatorką leczenia onkologicznego w Białostockim Centrum Onkologii. A ja się nazywam Beata Maćkowiak-Matejczyk i jestem koordynatorką Oddziału Onkologii Ginekologicznej Białostockiego Centrum Onkologii. Leczeniem nowotworów narządu rodnego zajmuję się od dziewięćdziesiątego szóstego roku. Mamy nowotworów jajnika bardzo dużo, leczymy rokrocznie około stu nowych pacjentek, plus pacjentki, które wcześniej zachorowały na ten nowotwór, także rzeczywiście mamy bogate doświadczenie, też przez wiele lat prowadzimy badania kliniczne. Pani Justynka wybrała kolejne dzisiaj pytania, na które postaram się odpowiedzieć, także proszę bardzo.
Także pierwsze pytanie. Jaki wynik H R D jest wskazaniem do zastosowania w leczeniu inhibitorów PARP?
Kolejne pytanie z serii pytań o inhibitory P A R P. I muszę Państwu powiedzieć, że w dostępnym programie lekowym leczenia raka jajnika w Polsce pacjentki z nowo zdiagnozowanym nowotworem jajnika, które spełniają określone kryteria, o których zresztą mówiłam w poniedziałek, a mianowicie jest to trzeci i czwarty stopień zaawansowania choroby nowotworowej, rozpoznanie nowotworu typu high grade, czyli nowotwór o wysokim stopniu złośliwości, i trzecie, trzecie kwalifikująca rzecz jest to, jest to to, że pacjentka zareagowała na leczenie chemioterapią. Każda pacjentka z rozpoznaniem raka jajnika w pierwszym rzucie leczenia, oprócz leczenia operacyjnego, otrzymuje chemioterapię opartą na karboplatynie oraz paklitakselu i ta chemioterapia jest, tak jak już też mówiłam w poniedziałek, złotym standardem leczenia raka jajnika. I w pierwszym, jak gdyby nowo zdiagnozowanym nowotworze jajnika, praktycznie rzecz biorąc, każda pacjentka otrzymuje też inhibitor P A R P, niezależnie od wyniku badań molekularnych. Czyli pacjentka, żeby otrzymać, można powiedzieć, inhibitor P A R P, może być H R D dodatnia, może być H R D ujemna. I ta, i ta się zakwalifikuje. Tylko że pacjentki H R D dodatnie mogą być zakwalifikowane do leczenia innym rodzajem leku. Także tutaj w zależności od wyniku badania molekularnego możemy wybrać lek, który zastosujemy w leczeniu podtrzymującym w pierwszej linii.
Czym kierować się przy wyborze laboratorium oceniającego mutacje genetyczne? Czy istnieje wykaz placówek rekomendowanych do prowadzenia tego typu analiz?
Tak, oczywiście. Placówka musi być, mieć rekomendację, musi mieć certyfikat, także te placówki, tylko z takimi placówkami praktycznie rzecz biorąc jednostki leczące nowotwory jajnika mają podpisaną umowę. Także musi być laboratorium certyfikowane, tak jak zresztą każde, znaczy pracownia, tak jak zresztą każde laboratorium w dzisiejszych czasach.
Jak uzyskać dostęp do badania rekombinacji genetycznej poza badaniem mutacji B R C A jeden, B R C A dwa, jeśli nie wykonano badania po zabiegu chirurgicznym?
Rzeczywiście, praktycznie rzecz biorąc, pacjentki z nowo rozpoznanym rakiem jajnika mają badanie wykonane z materiału, który jest uzyskany w czasie zabiegu operacyjnego. Jest jeszcze pewna grupa pacjentek takich, które zachorowały dawno, były leczone dawno, w czasach, kiedy takich badań nie wykonywało się standardowo. Także te panie, które mają nawrót choroby nowotworowej, a nie miały wcześniej wykonanego badania, można u nich też badanie wykonać. Można wykonać w dwojaki sposób, mianowicie albo to możemy wykonać z materiału archiwalnego, czyli pacjentka przynosi do poradni, czy jest poproszona o wypożyczenie materiału z pierwszego zabiegu operacyjnego, bloczków, i z tego materiału jest wykonywana ocena molekularna, bądź też właściwie bardzo często tak jest, że pacjentka, jeżeli ma nawrót choroby nowotworowej, to jest często kwalifikowana do powtórnego leczenia operacyjnego i materiał uzyskany w czasie tego zabiegu również może być materiałem, który kwalifikuje się i z którego można wykonać badanie molekularne. Chcę powiedzieć, że właściwie to, to pytanie prawdopodobnie no jest tak zadane, jeśli nie wykonano, nie wykonano badania po zabiegu chirurgicznym. Jeżeli w jakiś sposób trafia się pacjentka, która miała wykonany zabieg operacyjny w ośrodku, który nie skierował pacjentki do wykonania takiego badania, no to też to nic straconego, ponieważ możemy to badanie, można powiedzieć, dorobić. Natomiast w poradni możemy dorobić, mamy na to procedurę, natomiast w, w dzisiejszych czasach zdarza się to już rzadko. U pacjentek, tak jak powiedziałam, z tymi nowo rozpoznanymi rakami jajnika. Najczęściej mamy do czynienia z taką sytuacją u pacjentki, która już była leczona jakiś czas temu i po prostu wtedy te badania nie były wykonywane.
Mama ma mutację B R C A jeden i od czego mam zacząć profilaktykę?
Po pierwsze, jeżeli mama ma mutację, to jest pytanie, w jaki sposób została ona stwierdzona. Czy mama ma rozpoznanie raka jajnika bądź też raka piersi, czy też jest osobą z rodziny choroby, znaczy osoby, która zachorowała na raka piersi bądź też raka jajnika. Bo tutaj mamy dwa różne jak gdyby sposoby postępowania. Jeżeli mama jest pacjentką, która ma raka jajnika bądź też raka piersi i u niej została stwierdzona ta mutacja B R C A jeden i to stwierdzona mutacja tak zwana dziedziczna, czyli ta, która jest nie tylko w guzie, prawda, to wtedy taka pacjentka jest skierowana do poradni genetycznej i za pośrednictwem tej poradni genetycznej mu może również być pani, czyli córka, zaproszona do kolejnego.